Załamałbym się, gdybym miał tak wyglądać, biorąc doping. Aleksander, pozwól, że tobie coś wytłumaczę. Odniosłeś się do mojego materiału, w którym obecnie tak wyglądam. Tak, ale ja obecnie na dopingu nie jestem i najprawdopodobniej już nigdy nie będę. Pozwól również, że przedstawię twoją sylwetkę przy mojej sylwetce w czasie, kiedy byłem na dopingu. Tak wyglądałem, jak byłem na dopingu. Natomiast dziś wyglądam tak, jak wyglądam. Wydaje mi się, że wyglądam bardzo dobrze, jak na faceta, który ma 46 lat i na dopingu już nie jest. Który podtrzymuje to, co wypracował przez 30 lat ciężkiej pracy. I szanuję to, że ty nie jesteś na dopingu. Że naturalny jesteś. Szanuję to. Okej, wyglądasz bardzo dobrze. Nie jeden młody chłopak, tak jak ty, chciałby wyglądać. A ja mam nadzieję, że ty, jak będziesz miał 46 lat, to będziesz wyglądał zdecydowanie lepiej, niż ja wyglądam obecnie. I tego ci życzę. Pozdrawiam.